Witajcie na naszym kanale. Witajcie, witajcie, witajcie. No cóż, to ja, Dusty oczywiście, a tutaj jesteśmy w czwórkę, czyli ja, Vicky, Poppy i Jake. Przedstawcie się. Cześć, cześć, cześć. No, a dzisiaj w tym odcinku będziemy pokazywać Wam coś fajniejszego, czyli coś tam nowego, czyli coś z kucykami oczywiście. A dzisiaj kupiliśmy coś sobie. A dzisiaj kupiliśmy te oto trzy gazetki My Little Pony. O. No. I one były w tym oczywiście opakowaniu, bo to były także trzy figurki i trzy gazetki. A z tymi figurkami były oto te kocyki. Sugar Belle, Applejack i Pinkie Pie. No. I to, co wiem, to były takie w innej gazetce, inne były w gazetkach, oczywiście, co mogę wiedzieć. No. I one są ładne. Najbardziej mi się podoba, że mają po bokach znaczki. O, tutaj. I tutaj. No. I bardzo ładnie wyglądają. A teraz pokażę Wam gazetki. Ale po kolei. Może najpierw tą gazetkę. O, tutaj jest taka reklama zamku Pinkie, a tutaj list od Twilight. Możecie sobie przeczytać, jak chcecie. Oczywiście zatrzymać oczywiście filmik i sobie przeczytać. A tutaj jakieś, że mamy ułożyć te puzzle. A tutaj ten świąteczny odcinek o opowieści wigilijnej, serdeczności, to ja znam ten odcinek. I już koniec i to już koniec komiksu. A tutaj jest kolorowanka, tutaj jest konkurs. Oj. A tutaj mamy plakat świąteczny, bardzo ładny. Poczekajcie, bo chyba odwróciłam dwa kartki. Nie, nie odwróciłam dwóch kartek. Tutaj jest jakaś kolorowanka, tutaj zagadki. Tutaj też są zagadki. Tutaj można wyciąć. Tutaj to z tego filmu, to co oglądałam 2 lata temu. A tutaj zagadki z tego filmu.
Tutaj też jest zagadka, tutaj jest reklama płytów My Little Pony Equestria Girls. I ostatnia jakaś reklama. No i tak się prezentuje gazetka. Znaczy się pierwsza gazetka oczywiście. A teraz druga gazetka. Tutaj się porwało trochę, ale to nic. Dobra, teraz sprawdźmy. Tak, tutaj jest kolejna reklama, tutaj znowu list od Twilight. A jakaś niespodzianka tam była oczywiście. Zestaw pierścionków. Znaczy się kryształowych pierścionków. Tutaj znowu. Jeżeli chcecie znowu zatrzymać list, to znaczy filmik, to możecie sobie zatrzymać filmik i sobie przeczytać. O, a tutaj znam ten odcinek o córce Shani Kalmara i Cadence, o Flirtheart. <laughs> Znam ten odcinek, to z pierwszego sezonu szóstego, co ja gram z odcinka pierwszego i drugiego części, oczywiście ze sezonu szóstego, to ja znam ten odcinek. A tutaj koniec komiksu. Tutaj mamy kolorowankę. A tutaj mamy plakat z Pinkie, taki sylwestrowy. Tutaj mamy o pani Cake i tutaj różne zagadki. Tutaj też jest zagadka, tutaj jest konkurs. Tutaj mamy, gdzie można oczywiście wyciąć. Tutaj też są zagadki. Tutaj też są zagadki. A tutaj jakaś reklama. Tutaj jest reklama płyty Equestria Girls. A tutaj no, informacja w następnym numerze. A tutaj mamy reklamę nowych figurek takich z MLP. I tak się prezentuje druga gazetka. A teraz ostatnia gazetka. Oj, przepraszam, uderzyłam się niechcący tabletem, bo tak lekko. No. Tak, tutaj jest jakaś reklama, tutaj reklama My Little Pony na DVD. Tutaj znowu list od Twilight. Jak chcecie sobie zatrzymać, to możecie przeczytać i zatrzymując ten filmik oczywiście. A tutaj było napisane, co było tak jak w tamtym numerze było napisane. O, to jest nawiązanie do odcinka. Polubiłam to, bo to jest z moich ulubionych odcinków. No, bo ja lubię oczywiście ten odcinek o tym, jak Demitra się zmieniła. No, podobał mi się ten odcinek. Najbardziej mi się podobało, jak Znaczka Liga dostała znaczki. To już mi się podobało. Tak mi się spodobał ten odcinek. No, to jest ten komiks z tego odcinka.
A tutaj koniec komiksu. A tutaj jest jakiś konkurs MLP. O, taki bym zestaw chciałabym mieć. Nie bym, żebym wygrała, tylko bym sobie kupiła oczywiście, jak będzie w sklepach chyba. A tutaj mamy informacje o tych kucykach, to co znamy, czyli Coco, DJ Bon 3, Trixie, Big Mac i Bunny Cake. Nazywa się Coco Pommel, to co pamiętam. Tutaj mamy plakat z Pinkie Pie i Rarity, bardzo ładny taki walentynkowy plakat. Tutaj mamy coś o znaczkowej ligi, tutaj są zagadki też. Tutaj mamy zagadki. Tutaj też możemy sobie coś wyciąć. Tutaj też są zagadki i tutaj informacje o tych kucykach w szkole, gdzie chodzą znaczkowa liga oczywiście. A tutaj zagadka też. Tutaj musimy też zagadkę, czyli przerysować o tutaj. A tutaj w numerze, że będzie tam Flurry Heart. Tak. I na ostatniej stronie mamy reklamę, starą reklamę z tej serii Greenwich Harmonies. Taką ładną reklamę widziałam 2 lata temu, 3 lata temu, to co pamiętam. <laughs> Tak. I to jest ta trzecia i ostatnia gazetka z MLP. I to wszystko w tym filmiku. Tak, to był bardzo fajny filmik. Tak, świetny, nakręciliśmy go. No i napiszcie w komentarzu, czy wam się podobał. O, i napiszcie, czy macie takie same gazetki z tego opakowania, to co wam pokazywaliśmy. Oraz te figurki lub czegoś innego. Dokładnie. Więc żegnamy się z wami. I to wszystko. Tak, to wszystko. No, pa pa!